Leci.
Sztywny, racz otworzyć moją kiełbaskę.
Moją kiełbaskę.
Pięknie. Prawe masz. Teraz z drugiej strony proszę. Z drugiej. Ale ty to ponętnie robisz. Ej, bez takich. Mm, mm. O, tak. Mm.
O ja! Do baby.
Wyborna.
Pozwól, że ci, pozwól, że ci pomogę.
Weź to do mordy, tak o. Ej, weź tak do, polik sobie tak, wiesz, żeby tak...
O.
O ja.
Dziękujemy, to był występ. Mój. <laughs> Dziękuję.